Serwus muzykanci. Wybiegłem 20 minut temu, ale było tak ciemno, że nie dałem rady nagrywać nic. Nie było mnie widać. A i tak biegnę teraz dalej na światłach. Moi drodzy, 114 już poniedziałkowy rozruch z Belfrem Gofrem. Dzisiaj biegniemy, jak prawie codziennie. Dzisiaj jest o kolekcjonowaniu kursów. Co to znaczy? Chciałbym właśnie, żebyś nie był kolekcjonerem kursów. Jedyne, co możesz kolekcjonować, to możesz sobie kupić kolekcjonerską, designerską tekę pełną nut walców. Jest dostępna w sklepie Akademii Muzykanta. Ale jeżeli chodzi o kursy, to pamiętaj, żebyś nie był kolekcjonerem kursów. Kupienie kursu daje poczucie takie, że mam dożywotnio i będę się kiedyś uczył. I nie zaplanujesz sobie pierwszej próby z akordeonem i nie ćwiczysz, ale kupujesz kolejny kurs, kolejny, kolejny. Jesteś takim kolekcjonerem kursów. I to właśnie nawet nie dotyczy tylko gry na akordeonie, ale na przykład języka angielskiego, nauki. Także kupienie kursu uspokaja, wprowadza spokój, zadowolenie, poczucie spełnienia, że masz kurs, ale nie grasz na akordeonie i uważaj, bo możesz właśnie nigdy się nie nauczyć. Dlatego jedną z lepszych opcji jest właśnie nauka gry w abonamencie co miesiąc. Także wiesz, że musisz się uczyć. A jak masz dożywotnio, to masz takie uspokojenie, że masz i nie ucieknie ci i kiedyś będziesz się uczyć. Także uważaj na taką ważną sprawę, żebyś nie poczuł takiego rozluźnienia. Ja jak zaczynałem kilkanaście lat temu biegać, no to wiadomo, ciuchy trzeba dobrać, tak jak z akordeonem. Jaki akordeon kupić, jaki wybrać na początek, jakie dobre buty na początek, jakie ciuchy, jaka czapka, jaki szalik, jakie rękawiczki. I miałem takiego kolegę, który też chciał zacząć biegać, no bo był jeszcze cięższy ode mnie. W sumie to nadal jest. I się mnie pytał, jakie buty najlepsze kupić, bo on też zacznie biegać, bo chce schudnąć. No ja mu powiedziałem, że w takim, w takim sklepie są tanie buty, za 50 zł można na start kupić, zobaczyć jak się zacznie biegać, czy ci się to spodoba. Są bardzo lekkie, wygodne. No i minął tydzień, ja patrzę, a on w butach jest za 250 zł.
No i dobra, nic nie mówię, powiedziałem tylko fajne buty kupiłeś, ale na tym się skończyło. Na tym się bieganie skończyło. Kupił sobie buty, buty przyszły do domu i chodził w nich, ani razu nie pobiegł, ale miał. Oglądałeś Kogiel Mogiel film? No my łazienkę mamy, na razie nie działa, no ale jakby kto pytał, to mamy. Tak? Uważaj, kupienie kursu daje uspokojenie, a musisz cisnąć. Najlepszą opcją są właśnie opracowania w abonamencie. Wiele osób musi mieć coś na stałe, posiadać, a wiele już rozumie, że można korzystać, tak, z abonamentu. W niskiego, bo to w niskiej wtedy cenie wychodzi i wtedy jest ta motywacja dużo większa. Dużo większe efekty mają kursanci, którzy mają ten abonament, sobie płacą tu stówkę miesięcznie. Co to jest stówka miesięcznie? To jest jedna lekcja nauczyciela stacjonarnego, a tam na dzisiaj jest 40 opracowań utworów, także na kilka lat, jeżeli dopiero zaczynasz. I wiesz, że ci ten czas ucieka, planujesz, ciśniesz i tak właśnie robią kursanci. Także jeżeli masz coś dożywotnio, a nie masz w abonamencie, to uważaj na taką ewentualność, że ci się nigdy nie uda zalogować i ćwiczyć. Biegniemy z Belfrem Gofrem kawałek.
Już nie w lesie. Już nie w lesie, bo w lesie było ciemno jak biegłem.
Także wszystkiego dobrego. Widzimy się w czwartek na ostatnim szkoleniu z kolęd na akordeonie. Być może ostatnim szkoleniu w ogóle w tym roku. Jeszcze zobaczymy. Trzymaj się, cześć.